Siemanko mordeczki, witam was bardzo serdecznie. Dawno już nas tutaj nie było, ale spokojnie, już wracamy. Dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o 5 osobach, które mogą powrócić na Royal Rumble. Zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Numer 5. Randy Orton. Randy Orton jest nieobecny od niezwykle długiego czasu i przeszedł już parę operacji związanych z kontuzją jego pleców. Lecz może wydawać się, że wszystko jest na dobrej drodze i The Viper niebawem wróci do WWE. Dlatego najlepszą możliwą opcją byłoby właśnie powrót na Royal Rumble i ewentualne ponowne pojednanie z Mattem Riddlem, który naprawdę nisko upadł od kontuzji Randy'ego Ortona. Numer 4. Rob Van Dam. Legenda AEW i były mistrz WWE byłby naprawdę niesamowitą opcją, aby widownia wybuchła przy theme songu wspomnianego zawodnika. Robert bez wątpienia jest zdolny do napisania historii od nowa, bo jak dobrze pamiętamy, wrócił również w 2009 roku na Royal Rumble i zszokował tamtejszą publiczność. Pytanie tylko, czy będzie on jeszcze w takiej formie, aby dorównać najlepszym latom? Odpowiedź to nie, ale czemu nie zrobić z niego menadżera jakiegoś zawodnika, bądź kogoś, kto walczy sporadycznie i raczej próbuje pomóc w promocji młodszych gwiazd? Mógłby on rywalizować z ludźmi z NXT pokroju Brona Breakkera. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Numer 3. Cody Rhodes. Powrót Cody'ego na Royal Rumble to raczej rzecz pewna po tym, jak jeden z najlepszych zawodników początku roku 2022 doznał obrzydliwie wyglądającej kontuzji. Cody dał wtedy ocenioną przez Dave'a Meltzera na 5 gwiazdek walkę z Sethem Rollinsem, a następnie zniknął, aby kurować się i wyleczyć kontuzję. Nie ma go już od gali Hell in a Cell 2022 i ludzie nadal czekają na jego powrót, a ten, jak wspomniałem, powinien nastąpić 28 stycznia w Royal Rumble. Jakie będą plany na Cody'ego po powrocie? Może pozostawmy na inne odcinki i przejdźmy do kolejnej gwiazdy. Numer 2. The Rock. The Rock i jego powrót na Royal Rumble spekulowany jest już od momentu ogłoszenia WrestleMania 39 w Hollywood ponad rok temu. Wtedy również od razu The Rock został wybrany przez fanów na osobę, która raczej na 100% zamknie w WrestleMania walce z Romanem Reignsem, który do tej pory jest mistrzem Universal i WWE. Nie ma co się rozwodzić, tak samo jak powrót Cody'ego, powrót The Rocka też jest raczej rzeczą pewną, ale czy będzie to dokładnie w Royal Rumble, to już inna strona medalu. Numer 1. CM Punk.
Wiem, wiem, wybór ten jest mniej prawdopodobny niż to, że Fortnite kiedyś będzie tak dobrą grą, jak była w 2018 roku. Ale może akurat tego 28 sierpnia o godzinie 5:30 czasu polskiego usłyszymy kultowy theme song Punka. CM Punk został zwolniony z AEW i jego przyszłość jest jeszcze niewiadoma, więc czemu miałby nie wrócić do WWE? Na przeszkodzie stoi wiele rzeczy, ale warto pomarzyć, prawda?